Wszystko w automacie.
No. Co to kurwa jest?
Szczerze, to ja bym chętnie sobie, w sumie sobie planuję wymienić sobie auto i właśnie na automat, o.
O!
Aha.
Bo w autobusie <laughs> mi wygodniej jest <laughs> na automacie, więc...
Policja tu jest, fajnie.
Ijo, ijo, ale oczywiście, że Michael nie ma pewnie policji.
Widzisz.
Co ty zrobiłeś?
Na, na... Serio we mnie się wrąbałeś?
Mhm.
P I P mi zrobiłeś.
P I P.
No tak.
Aha, może, nie wiem. <laughs> Szczerze nie wiem, <laughs> bo się
Może nie. <chuckles>
Może, aha.
zapatrzyłem na policję.
Tak ci powiedział.
Nie, szczerze to nie wiem.
Jaką policję? Jaką policję? Gdzie ty widzisz policję?
No bo ty nie masz, Michael, ja ci mówię, masz sprzedać ten, ten hangar. Weź sobie kup gdzie indziej.
Jaki hangar?
<laughs> Wiesz jaki hangar.
Aha, aha, dobra.
<laughs>
I, i się myślałem, że na mapkach to nie działa. Że was policja nie będzie gonić.
Działa, działa.
Że was policja nie
Działa.
Czy to będzie tylko taka mapa, że będziemy sobie skakać?
będzie gonić.
Ta.
Tak. Taki wyścig właśnie.
czterdzieści dziewięć okrążeń?
No.
Razy dwa? To zajebiście.
No, no, no.
Jeszcze mnie zaautowało.
Brawo, Mazu, brawo.
Brawo, brawo.
Ale gówniany wyścig.
Czy chciałem skręcić w lewo? Chciałem w lewo skręcić, ale widzę, że checkpoint tak prowadzi, że trzeba jechać.
Co ten twórca mapy jest dość popularny.
No. Nie znam.
On właśnie robił niektóre te fajne automatiki, które były fajne, więc no.
Nie znam. Niektóre były fajne, okej.
Mhm. No.
Nie, bo niektóre naprawdę działały, o, w ten sposób, o.
Oczywiście.
No.
Ale gówniana mapa.
No, dosłownie.
No, fajnie wygląda. Nic poza tym.
Nie no, znaczy się pewnie jakby tutaj było trzydziestu graczy, każdy później by się wbijał na każdego, no to to by było fajne.
Właśnie miałem mówić, no. Ta, ta, ta. No, no.
trzydziestu takich mazów? Nie, dziękuję.
<laughs>
Wystarczy, wystarczy mi.
No.
Bo Mazu jest uniwersalnie ten, niepozdrawialny.
Nie obracaj, nie obracaj, nie obracaj.
Kota ogonem.
Nie ob- Aha.
Oj tam się.
Dzikiego pod, pod włos. Nie wiesz, dzikiego pod włos.
Wyrąbało mnie.
Nie fajnie.
Ale my też tak lekko wcześniej. A, i ten twórca mapy chyba właśnie robił ten szkieletowy wyścig, o.
Mhm.
O to wiem jaki, no fajny. Fajny był, fajny.
On właśnie fajne mapy robił. Robił, bo nie... nie Rockstar zabronił teraz pogląd graczy, więc no nie wiadomo, co robi jeszcze.
A, fajnie. Spoko, spoko.
No widzisz.
Nowe mapy się pojawiają, ale no...
Ale nie ma jak wyszukiwać w ogóle, no.
Znaczy się wyszukiwać nic nie zmienili w ten sposób, tylko wiesz, że od twórcy nie da się wyszukiwać, bo...
Cześć. Witam.
Cześć.
Aha.
Ty pierwszy jesteś, cześć.
Nie, ty pierwszy jesteś.
Eee, dobra.
Co tu robi Janek?
Eee, bo my zmieniliśmy trasę.
Witam, jadę.
Znaczy się nie, ja zmieniłem, a ty pojechałeś za mną po prostu.
No.
No tak.
No.
Yep.
Okej. To chyba dobrze. Przynajmniej się nie spotkałem.
To chyba super.
No, ja się spotkałem z Jankiem.
Ja też.
Wiem.
Ja też się spotkałem z Jankiem? <laughs> To fajnie.
No tak.
Nie, ja z Michaelem.
Ze mną się spotkałeś, ty draniu.
Właśnie.
I na prąd jechałem przecież.
Oczywiście.
To fajnie, że się z Jankiem spotkałeś, no.
Nie no, do bana ten wyścig trochę.
No.
Dobra.
Nie ma kogo bić.
No.
No.
Drugie kółko? Let's go.
Tak. Trochę długie.
A długo no. Dobra.
Długie i w chuj nudne.
No jak się nie ma z kim bić, to jest nudne. No.
Prawda, prawda.
No mówię, że tutaj więcej na osób. To byłoby to kiedyś na randomach zagrać.
Fajna bez w sumie.
Tak.
Fajnie to.
Randomów zaprosić. Jak tu latają?
Kurde, chłopie minął.
Jak tu latają?
Yep.
A no latają, latają.
Latają do pizzy. Mój lokalny sklep.
No.
Jakąś sieciówkę puścił. Lokalny sklep, to jest coś takiego jak Żabka.
No.
Mhm.
Że jest ten...
Wow.
Ee, Pizza Blanca się nazywa.
No.
Ona jest z bekonem, dużo seru, sera i,
Okej. Mhm.
Mm.
i zamiast coś a la sos do pizzy, jak to jest w tych właśnie sosach pomidorowych, to jest, mi się wydaje, że to jest carbonara, ale nie jestem pewien sos carbonary.
Dobre. No.
Mhm.
Kurde, dziwne.
Powiem szczerze,
To w sumie ciekawe. Ciekawe, ciekawe.
to jest nawet dobre i ona jest chyba też tak, nie wiem, taka a la miodem polana, coś ala taki na słodki taki akcent jest.
Mm. Ciekawe.
Jest ciekawa.
Jest bardzo droga, ale jest ciekawa.
No tak.
Edycja limitowana.
<laughs> Limitowana pizza. Plus.
No bo tak piszę, no, że to... Bo normalna, no to jest jakaś włoska, że ten...
No
Prosciutto, mozzarella i właśnie cztery sera.
Że temu?
Ta właśnie jest dodana, że jest ta blanka. Jest chyba coś a la chorizo
Mhm.
i coś jeszcze.
Mhm.
Ale nie, ta blanka?
No, ciekawe, ciekawe, ciekawe.
Blanka, blanka, blanka.
Taka blanka, blanka, no.
A co jeśli nasza Blanka miała <laughs> kooperację z pizzą?
Wiadomo.
Nie wiem, nie wiem. Jak miała kup...
Uhu.
Jak miała kooperację, to byś zamiast, zamiast solo solo, to byś śpiewała salsa, salsa.
Mm. Co?
<laughs>
<laughs> Okej. Okej.
A to nawet śmieszne było.
Okay. Chodź tu, gnoj.
No tam je.
No, trzeba coś robić, bo nudno jest.
Nie.
Jak nie? osiem minut będzie, jak będziemy kończyć, około i nic się nie dzieje.
No tak. No tak.
O, wypadłem, to się zadziało.
Nic się nie dzieje kompletnie.
Aj tam.
<laughs> Zadziało się, wypadłem.
Jak śmie... Jak, jak śmierć w Wenecji. Nic się nie dzieje.
No, to.
W Wenecji to chociaż tam im wysycha miasto, a to się tam coś dzieje, a tutaj...
Mm, mm, mm. Co ty robisz?
No bo <laughs> naprawdę tam, tak, wysy... nie, wysycha czy zalewa?
Jak
Wysycha, wysycha.
Zalewa chyba.
wysycha, zalewa.
Zalewa, zalewa, no. I o tam.
Na lewo?
Mazu.
Zalewa, no, no, no. Że tam
No.
Co ty podstaw nie znasz?
za kilka lat już nie będzie tego, no, Wenecji nie będzie.
No i dobrze.
Więc jeśli chcecie odwiedzić, no to lepiej się pośpieszcie, bo
A tam śmierdzi, to ja nie chcę.
chyba nie śmierdzi.
No i tam wody, co? Co ja wody nie widziałem.
Nie.
Nie no, ładnie to wygląda, ale no.
Prawie, prawie jak w, prawie jak, prawie jak w Bałtyku, tylko słodko.
<laughs> Prawie jak w Bałtyku.
Napić się można, potem dostać, nie wiem,
No.
Ty masz checkpoint?
zapalenia nerek czy czegoś.
Ostatni. Już lecę na metę.
Aha, no dobra.
Ciu. No. Nie będzie już tak nie będzie już tak
Karkara! Mapacze. Mapacze.
A to jest chyba ta fajna miniaturka chyba, to jest to chyba.
słebić przynajmniej. Ja patrzę? Ja patrzę.
Ma znaczy patrzysz.
Na ciebie.
Mm.
Mapacze. Co to za odliczanie dziwne, halo.
Ja patrzę.
Bum, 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 bum. A nie, a no to jest ta miniaturka, no.
Mhm. Już mi się nie podoba.
Mi też.
Mi też, to starsze kopy, mi też.
<laughs> Co za chamstwo.
O!
Tam.
Witam. Mazu, gdzie jesteś?
Kurde.
A, ma, masz szczęście, że duchem byłem.
No tak. Jaki fajny shop!
No to właśnie o tym mówiłem, że pod miniaturkę.
O kurde.
Chopin.
Zajebisty.
Chopin. Schopenhauer.
Schopenhauer, ta.
To pracz.
Shop seat.
Sracz.
<laughs>
Że się porobiłem tutaj, to ja nie wiem. A to pędzi.
Opa, hop.
Skuterek!
Nie.
No to jak
Chciałbyś.
A nie, to nie skuterek.
chciałbyś.
No, chciałbym.
Ja widzę, że w... nie, teraz są drugi pojazd Areny Wojny, okej.
No, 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 no.
No.
No fajny ten motocykl. Fajny, fajny.
No.
Nie, nie fajny.
Fajne mi się, fajne mi się kolorki wylosowały.
A jeśli tam kot demoluje.
<laughs>
<laughs>
A niech demoluje, w nocy będzie.
To jest prawda?
A niech demoluje, w nocy będzie spokojny.
To w nocy nie da spać, bo... O kuźwa.
Już jak on mnie czasem potrafi mnie o, o piątej rano obudzić.
Kurde.
No i ma rację, no.
Ojej.
Też cię budzi.
No.
Aha. Aha. Ty byś mnie budził, to byś nie wstał.
Hej? <laughs>
I proszę państwa, tu się spóźnił, bo Mazu by, Mazu nie potrafi się, się ubrać.
Chyba była groźba.
To twój kot się ubiera.
No.
No, no.
Wytresował. Nie no, dziki, naprawdę, jeśli masz problemy, to mów, bo, bo to trzeba do sądu iść.
Jak wytestować kota.
Ja to bym do jakiegoś sądu zwierzęcego poszedł, no.
A.
Kocie.
Ta, do, ta, do rodzinnego jeszcze.
Rodzinnego, tak. No.
<laughs> Zwierzęcego.
No nie k-
Poczekaj, bo tam Michael drzewo właśnie oble. <laughs>
Tak, srałem, nie widziałeś?
To właśnie się nie widziałem. Nie chciałem ci tam patrzeć.
To nie patrz się. No i dobrze, nie patrz.
To psać. To on.
<laughs> O kuźwa, on leci. Aha, okej.
No co my tu mamy? To... A, Brutus.
Brutus. Widzisz, ja tak, jakbyś się nie, jakbyś się umył, to by nie było Brutus.
Brutus.
Co?
By, by był Brutus.
<laughs> Taki żart na
Brutus by był.
<laughs>
<laughs> No nie! No nie!
O kuźwa.
No nie! No to, to nie fair! Pobite gar, nie, ja się tak nie bawię.
O kuźwa.
Witam.
No nie, miało być tak...
E, mamy problem.
Zawsze masz jakiś problem.
No i był problem.
Aha.
Mua, ha, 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 ha. Kurde. O! No przejechał. A nie, nie przejechał.
Eee.
No nie, nie przyjechałem.
Nieważne, nic nie było.
W ogóle tak czek...
No, znów tym gównem jedzie.
Witam, witam, witam.
A czym ma jechać?
<chuckles>
Przyjechałem.
Shit!
Ale co jest?
Ale Michael nie. O,
Co to co jest?
Nawróciłem Janka!
Zawróciłem się, bez kitu.
Tyłem jedzie.
Um,
No, ale tego się nie spodziewałem.
um,
Joseph byłby z ciebie dumny.
chyba lipa. Leć! Dobrze przeskoczył, Jezus.
Ale szczęście.
Joseph byłby z ciebie dumny.
Masz, to ja jadę! No czemu im...
Mm.
<laughs>
Mm, a.
Ja już, ja już, ja już okrzan miałem gotowy w tym momencie, miałem gotowy okrzan.
Ale wiesz, co jest najlepsze? Patrz. Czemu mnie bijesz? Chłop, który mnie bił na ostatnim face to face.
Tak.
Czemu mnie bijesz?
No to normalnie.
Ale teraz perfekcyjnie na mnie jechałeś, więc no.
No, no.
Jajco.
A.
Jajco!
Mhm. Okej, rozumiem. Epilepsji można dostać przez to.
No, bez kitu.
No, trzeba jakieś ostrzeżenie dać na odcinek.
Prawda.
Ja nic nie daję.
Uwaga, małpa, małpa, tak, małpa.
Małpa.
<laughs> Mapa, ma, mapa wywołuje autyzm.
Tak. Dzięki.
Nic ci jeszcze nie zrobiłem, no.
Autyzm. Tylko autyzm.
Pomyłką? Chcesz coś zrobić? Pomyłką, naprawdę?
No, <laughs> przynajmniej próbuję, no.
No próbuję chyba, ale nie wiem.
Liczę na dodatkowe punkty.
Tak, nagrodę pocieszenia jeszcze.
Chyba styl jest fajny.
No.
Eee... Mhm. No ty.
Mhm.
Nie powiem, że nie. Tak szczerze.
Nie powiem, że tak.
Jest to jest.
Ty jeszcze mój, ty jeszcze mój ten, ta płyta z Dominatora została tam.
No co no?
Leży.
No to moja była, witam.
Co jest?
A!
No kurde.
<laughs> Sam się. No nie. O.
Co?
Nic.
Nic.
Przyjechałeś. Nie patrz.
Wiem. Właśnie już zaczynałem. <laughs>
O kurde, co jest?
Jeśli mówi, że bolidem się nic nie da zrobić.
Dominator. Nie.
No w dupę dostałem.
Jak to nie dostał?
W dupę, no.
Jak już dostał.
No to niech jeszcze raz zostawi.
Nie.
Oczywiście.
O, Jezus.
To to...
Witam.
A to było na styk. Ło?
Yep.
Du, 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 du.
Prawie. O nie, ja uciekam.
No.
Dziękuję, do widzenia.
Witam.
Dziękuję, do widzenia.
Żegnam.
Kupca sobie.
O nie!
<laughs>
Nie przejedziemy tego, nie przejedziemy.
Może nie przyjedzie na fajcie, ale no.
Mm-hmm. No, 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 no.
To się miniemy.
Jak zwykle.
No miniemy się.
No, no.
Yep. Przedtem przejechał bandyta. Kurde no. O, jednak nie przejechał.
Co?
Gdzie było?
Jednak nie.
Mhm.
<laughs>
Tak. Okej.
Bywa, bywa.
No chłop na mnie jedzie, no.
Yep. Dobrze.
A Janka to zostawił, no dobra, zapamiętam.
Mhm.
Poczekaj, bo się chyba dup...
Ta, zapamięta.
dupnął.
Nie, skąd?
Nie, skąd?
No i to skręca, żeby na mnie, no. Co za gnój.
Nie skręcałem. Ja tak jechałem cały czas.
Właśnie.
To ty skręciłeś.
Dobra, jest.
Co za gnojek, no. Hmm.
E.
Eee.
Da, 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 da.
Lepsze jest to, że chłop ma już metę.
Eee.
Hmm. Jeden albo dwa
Jeszcze nie mam.
Nie,
checkpointy.
Jeszcze nie mam.
naprawdę? Niemożliwe.
Nie.
Kto ci tak powiedział?
Wróżka zębuszka.
O!
Ci...
No fajnie.
Aha. To
Uhu.
O, skipnął.
fajne tam. To fajny tam towar bierzesz.
No.
No, fajnie, fajnie.
Mam takiego fajnego dealera, nazywa się Michael.
Mm.
A raczej nie, bo zmienił nazwę, La Michael.
Nie znam.
<laughs> Albo Lem.
Dla Michała.
Kuźwa. <laughs> No nie, on znów tym gównem jedzie.
A wygonię cię. Leciał tutaj.
Liczyłem, że cię, liczyłem, że cię rąbnę, ale szczegół.
<laughs>
Ja też tak właśnie liczyłem, dlatego odjechałem i wpadłem.
Dlatego zwolniłeś, dlatego spu-, spusiałeś.
Spusiałem.
No.
Nie, skręciłem. I prawie się rozwaliłem przez to.
Tak, tak, tak. Zwolniłeś specjalnie.
No.
Widziałem to.
Chłop widział.
No, widział.
I nie powiedział nikomu.
O, powierzył.
No, no.
Zatrzymam cię. <laughs> Nie ciebie, ale no dobra. <laughs>
Ale jumpscare teraz.
O.
Przyjedzie za Jankiem, ja tu Mazu.
Prawie wyleciał. Prawie wyleciał, zatrzymałem się. Nie doleci, ej, doleciał.
Prawie to robi dużą różnicę. Janek dzisiaj wszystko wygrywa, widzę.
Fi, fa, fi, fa, fi, fa, fi, para, fa, fi, fa.
No, normalnie.
Będzie za mną jechał. No to jedź. Tak jak Michael jedzie. Ja nic nie robię, ja.
<laughs>
<laughs> Ja nic nie robię. Ja tylko kierunek trzymam. Ja tylko kierunek trzymałem.
Dzięki.
Oczywiście.
<laughs>
Mówiłem, że ma już metę, no.
<laughs>
No, ja wiedziałem, że mamy metę.
O Jezus, dobra.
Poczekaj, bo Michael tam się zatrzymał.
Niemożliwe, co nie?
Pcham chłopa w dupala i jadę po prostu, nie no.
Najlepsze jest to, że ty mnie pchałeś.
Jeszcze sobie, jeszcze se K S odpaliłem na tej formułce, tak mówię, a masz jeszcze kurde boosta dodatkowego. Ładuj się tam w dupala. Śmieszne, śmieszne, nie powiem.
Nie śmieszne.
Śmieszne, śmieszne.
Nie śmieszne.
Śmieszne, śmieszne.
Nie śmieszne, śmieszne.
Oczywiście. To wszystko wina Maza. Mhm.
Pewnie, że tak. Pytanie, czy Mazu teraz poczeka?
W sumie miałem zaczekać, ale jak tak powiedziałeś, to... <laughs> Nie no, nie będę jak Michael.
Co tylko, ja tylko pytanie rzuciłem, no dlatego, no.
Nie no, nie będę jak Michael, zaczekam, no.
Weź. Ale fajny ten shop jest, kurde, podoba mi się.
Oczywiście. Ładne, ładne.
Ładny. Był na miniaturce.
Podoba się dla mnie.
Czy on jedzie dopiero Brutusem?
Tak.
Ja pierdzielę.
Ta.
Z drogi! Ja pi!
I do mety wleciał.
Jakie